Nowe przepisy, które weszły, bo dzwoni do mnie naprawdę bardzo duża ilość osób. Pytanie, czyli co jeżeli mam sam E G R wyłączony w samochodzie i z, nie wiem, D P F jeszcze coś obejść, no bo w Polsce to wiadomo, że tu masz jakieś znajomości, tam gdzieś coś się da wymyśleć, tam ktoś na coś tam przy... że była taka ustawka w naszym mieście w Nordenhamie. No i nie oszukujmy się, w Niemczech bardzo dużo jeździ aut po jakimś tam tuningu typu. Witam Was w tym przedświątecznym odcineczku. Za mną stoi już prawie gotowy Mustang, ale to nie o tym dzisiejszy odcinek. Dzisiejszą tematyką będą nowe przepisy, które weszły, bo dzwoni do mnie naprawdę bardzo duża ilość osób z pytaniem, z jakimś tam, nie wiem, próbą pomocy, co teraz zrobić, bo weszły nowe przepisy i niestety to brak D P F-a jest już wykrywalny na stacjach diagnostycznych, więc dlatego postanowiłem stworzyć ten odcinek. Troszeczkę się przygotowałem, no i lecimy. Do niedawna w Niemczech można było bez problemu usuwać sobie D P F-a, E G R czy przykładowo system AdBlue pod warunkiem, że w sterowniku zrobiliśmy tam taką poprawkę numerów. Wtedy diagnosta, jak podłączał komputer, nie wyświetlało mu komunikatu o tym, że sterownik był manipulowany, czyli była to typowo kwestia elektroniki, jak ktoś to dobrze zrobił, bo w Polsce to w ogóle jest bez znaczenia. Na przeglądach, mówię tutaj na rynek niemiecki, my zawsze robiliśmy jakieś tam AdBlue czy coś na rynek niemiecki, zawsze poprawialiśmy te numery, to te auta bez problemu przechodziły przegląd. I teraz jest to takie trochę nielogiczne, no bo każdy mówi, no ale Piter, przecież na przeglądzie tam wsadzałem jakąś rurę w wydech, e, robią pomiar spalin i jak może, nie wiem, auto bez D P F-a, AdBlue, E G R-a przejść przegląd? Otóż powiem Wam, że nie był, nie, do tej pory nie była sprawdzana emisja spalin, tylko stopień zadymienia i na czym to polegało. Kiedyś pytałem się tak z ciekawości właśnie diagnosty, co do nas przyjeżdżał i on tłumaczył to na tej zasadzie, że wkładają jakby rurę w wydech, tam taką, jak to mówicie, sondę, i ona ma jakby taką kamerkę, powiedzmy, i na drugim końcu światełko i to po prostu kamerka patrzy na to światełko i jest mierzony stopień zadymienia, czyli na logikę im bardziej diesel dymi, tym gorzej przejść przegląd. I mieliśmy pełno sytuacji, że samochody, które jeździły na co dzień po mieście, typu jakaś, nie wiem, taksówka, już nawet mówię o emisji spalin Euro sześć, jakaś taksówka, bo w Niemczech to są jakieś takie nowsze auta jeżdżą na taksówkach, czy auta poruszające się po mieście, gdzie tego D P F-a nie mają jak tak na dobrą sprawę wypalić, są często zimne, gaszone, no to one nawet ze, ze sprawnymi układami bywały sytuacje, że nie przechodziły przeglądu. I teraz to nie jest tak, że nie wiem, ktoś od razu szedł do puchy, bo o Jezu, może nie masz D P F-a czy coś, bo tam często osoby myślą, że to od razu idzie się do więzienia, tylko po prostu na przeglądzie dostawało się kwitek, że no emisji spalin nie przeszło i nie wiem, wróć do miesiąca czasu było tam na taką kon-, nadkontrolę, czyli żeby jeszcze raz przyjechać na ten przegląd, tam się wtedy dopłacało przykładowo, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści euro E, I trzeba było, nie wiem, albo tego D P F-a wypalić, albo my często tak robiliśmy, że jak robiliśmy w jednym aucie przegląd, to tym taksówką jechałem, trochę go przegnałem, e, wykopcił się, wróciliśmy i przeszedł przegląd normalnie, więc do tej pory wyglądało to właśnie tak. Do tej pory było to bezproblemowo i, i każde auto z usuniętym D P F-em, pod warunkiem właśnie, tak jak wspomniałem, że sterownik jest dobrze zrobiony, przechodziło przegląd bezproblemowo. To nawet często diagno-, diagności się dziwili, że ktoś tam przyjechał, no i tam oni przymykali oko, tak jak w Polsce bym powiedział, i mówią, kurde, bez D P F-a E G R-a wartości pokazuje lepsze niż te samochody, które przyjeżdżają z D P F-em i E G R-em, więc no, to niestety tak, tak wygląda szara rzeczywistość. Przechodzimy do sedna sprawy. Jakiś czas temu pojawiło się u mnie tam pięć sześć telefonów, że osoby pojechały na przegląd w Niemczech i mówią: Piter, słuchaj, nie uwierzysz, ale no wykryli mnie w aucie, że nie ma filtra cząstek stałych. Dostałem miesiąc tam termin, żeby coś z tym zrobić i muszę podjąć jakąś decyzję. No i teraz jak to jest możliwe? Od kilku miesięcy diagności po zmianie przepisów musieli zaopatrzyć się w nowe sprzęty, które już nie tak jak wcześniej mierzą stopień zadymienia, tylko mierzą emisję spalin. Jeśli bym tutaj coś źle powiedział, bo, no bo ja tutaj mam jakby z praktyki i z tej wiedzy, którą mam zasiągniętą wśród swoich znajomych diagnostów, to możecie tutaj też powiedzieć swoje jakieś tam przygody, swoje przemyślenia, czy możecie mnie poprawić czymś. I tak jak mówiłem, diagności dostali nowy sprzęt, teraz jest już mierzona emisja spalin, wszystko jest brane po wtyczce z auta, obroty, wszystko, numer V I N i w ogóle, więc jest to tak naprawdę no, ciężko oszukać, ale to już będzie w następnym podpunkcie. No i teraz dochodzi do sytuacji, że jedziecie sobie na przegląd autem bez D P F-u, kiedyś nie było z tym problemu, a teraz niestety dostajecie kwitek, że wasze auto nie przechodzi emisji spalin. No i nie jedziecie od razu do puchy, tak jak część z Was często mnie pyta, pania, to nie grozi za to jakiś kryminał czy coś. Następny podpunkt to jest nic innego jak najczęstsze pytanie, czyli co jeżeli mam sam E G R wyłączony w samochodzie i z, nie wiem, D P F jest jeszcze sprawny, AdBlue i czy też to wyłapie teraz przegląd po tych, powiedzmy, zmianach w przepisach. No ja tam nie będę się chwalił, że mam znajomych, co jechali, przetestowali, że rzeczywiście to nie jest wyłapane pod warunkiem, że w sterowniku są te liczby zrobione, że po prostu od razu po podłączeniu wtyczki nie wykryje tego, że sterownik był manipulowany, to jeżeli chodzi o emisję spalin, przechodzi bez problemu, bo sami wiecie, że naprawa E G R-u to też często są bardzo duże koszta, szczególnie w jakichś tam Volkswagenach, gdzie on siedzi od tyłu, to w Niemczech czasami taka część sama kosztuje pięćset, sześćset, siedemset euro i robota to jest około tysiąca euro, więc no duża osób, duża część osób jednak jest skłonna taki system usunąć zamiast naprawić. Więc no tutaj macie ode mnie informację, że no przechodzi normalnie. Teraz lecimy z ciekawszym systemem niż byłby to E G R, mianowicie AdBlue. Przyszła teraz zima, pierwsze przymrozki, a w zimę no niestety jest troszeczkę razy wody, gdzieś coś przymarznie.
E, dochodzi sól, sól do sterownika od AdBlue, a sterownik AdBlue jest pod zbiornikiem z tyłu, na przykład w Audi, i dostaje całą wilgoć, sól, wszystko i te sterowniki są niedostępne. Często idziecie do serwisu, a serwis Wam mówi, że taki sterownik ściągną, ale za pięć miesięcy. Dlatego no, dużo osób właśnie ten system usuwa. Więc jeżeli chodzi o ten system, możecie śmiało jechać na stację diagnostyczną i pod warunkiem, że na rynek niemiecki właśnie, bo tutaj w Polsce to każdy tuner wyłącza AdBlue i na tym się kończy cały zakres pracy. A my dodatkowo na rynek niemiecki ogarniamy takie numery w sterowniku. A jeżeli chodzi o emisję spalin, przechodzą samochody przeglądy normalnie, bo już tam moi znajomi, co mają warsztaty, dawali, więc no tutaj nie chciałbym mówić, ale no przechodzą i nikt się o to nie doczepia, nic samym w ogóle nie idzie wykryć pod tym kątem, że, je, że tego systemu nie ma. My taką usługę też oferujemy, jeśli ktoś by potrzebował e, przykładowo zrobić w sterowniku D P F, E G R, AdBlue czy cokolwiek innego, to możecie do nas wysyłać sterowniki, co jest u nas dobrego, że w ten sam dzień, co otrzymujemy sterownik, w ten sam dzień go odsyłamy. Żeby zgłosić się do nas, wystarczy, że napiszecie na maila skomer jedenaście małpa w p kropka p l, opiszcie sprawę, co tam macie, my zawsze pomożemy. Jak już podejmujemy się współpracy, to często łączymy się na kamerce, podpowiadamy, jak taki sterownik silnika zdemontować, gdzie on jest, co potem trzeba mianowicie zrobić, więc no, zamiast przepłacać grube tysiące, czy przykładowo czekać na dostępności części, to my to robimy w jeden dzień od ręki, więc tutaj mogę też polecić naszą taką usługę. I teraz też częste pytanie zadawane, zadawane od Was, czy idzie to jakoś obejść, no bo w Polsce to wiadomo, że tu masz jakieś znajomości, tam gdzieś coś się da wymyśleć, tam ktoś na coś tam przymknie oko. Dużo memów krąży po internecie, co się w Niemczech wkłada po dwadzieścia euro, wtedy diagnosta nic nie widzi. I często też osoby ostatnio mi się pytały, panie, a jakbym dał diagnoście pięć dych, może mi to jakoś tam pchnie? No powiem Wam, że jak nie macie jakiegoś tam dobrego wujka, czy kogoś tam, nie wiem, w rodzinie, kto jest diagnostą, to podejrzewam, że nikt nie będzie chciał podjąć się tego, żeby to obejść, bo jedyna opcja obejścia tego to jest, jak wasze auto będzie podłączone pod wtyczkę O B D i po prostu postawicie obok identyczny samochód i tą rurę od spalin wsadzicie w inne auto i będziecie tak samo dawali gazu i wszystko jak tym samochodem i on wyłapie wartości z innego auta, no to jest to jakoś do obejścia, nie? To jest tylko teoretycznie oczywiście, żebym ja nie podsuwał tutaj komuś złego pomysłu. To jest do obejścia, ale to mówię, ja wątpię, żeby jakikolwiek diagnosta chciał ryzykować swoje uprawnienia, bo rozmawiałem właśnie z tym naszym diagnostą, to mówi, że wiele lat się ciężko e, musi, musi na szkolenia jeździć, e, naprawdę duży nakład pieniężny, jakieś tam, nie wiem, szkoły, nie szkoły, no musiał naprawdę się namęczyć, żeby takie uprawnienia dostać i za jakieś sto euro, czy dla jakiegoś wujka, Franka, czy kogoś się śmieje oczywiście, nikt nie będzie ryzykował swojej pracy, swojego źródła dochodu. Opowiem Wam jeszcze tą sytuację, co, że była taka ustawka w naszym mieście w Nordenhamie. No i nie oszukujmy się, w Niemczech bardzo dużo jeździ aut po jakimś tam tuningu typu na glebie tak zwanej, jakiś don't pipe zamontowany, czyli brak D P F-u, brak E G R-u, brak AdBlue.
No i raz ustawili się na takiej głównej przelotowej drodze. Każde auto, które było tylko podejrzenie, że coś jest nieseryjnego, zjeżdżało sobie na bok i wtedy sprawdzali emisję spalin, e, przykładowo, czy nie, najczęściej czy nie ma D P F-u, czy ma papiery na jakiś tam wydech, nie jest za głośno, głośność sobie sprawdzali, czy ma papiery na obniżenie samochodu, czy że te zawieszenie, które jest zamontowane w samochodzie, rzeczywiście jest wbite w dowód samochodu. To dostawali mniej więcej jakąś tam karę pieniężną pięćset euro, gdzieś tam do zapłaty jakąś tam karę cztery i pół tysiąca euro, no i musieli przywrócić wszystko do serii i potem co was jeszcze czeka, to was czeka taki przegląd, który nie jest w normalnej stacji diagnostycznej, tylko właśnie taki od jakichś tam przerobionych samochodów, taka specjalna stacja diagnostyczna, co już tak rygorystycznie sprawdzali wszystko, czy rzeczywiście to, co tam było wypisane, zostało przywrócone do serii, albo czy po prostu te papiery są na to wbite w dowód i, i po prostu no wszystko sprawdzali, nie? No i nawet wiele rzeczy nad to, co policjanci znaleźli. No i wtedy tych moich kolegów naprawdę bardzo sporą ilość wyłapali. No ale Wam podpowiem, że jeśli jedziecie normalnym autem, które no nie wygląda na żadne przerobione, pełno spoilerów i w ogóle, no to szansa, że Was złapią za jakieś AdBlue czy D P F jest tak znikoma, jakbyście mieli wygrać w lotka, więc no nie kontrolują takich samochodów, które to tak się zatrzymują, a wsadzimy panu sondę, wydech i coś sprawdzimy. I teraz oczywiście no, jakaś część osób może się odezwać w komentarzach, że o, ja miałem taką sytuację czy taką. Ja tutaj mówię ze swojego doświadczenia, ze swojej grupy klientów, ze swojego doświadczenia, które po prostu no, sześć lat w Niemczech przepracowałem. No niecałe sześć robiłem przy samochodach, bo robiłem też na gospodarstwie sześć tysięcy hektarów, robiłem też na takiej linii produkcyjnej na trzy zmiany, robiłem części do samolotów i nawet mi to nieźle wychodziło. I to w sumie takie odskocznie były, bo często mi się robota przejadła, wtedy szedłem na trzy, cztery, pięć miesięcy do innej roboty i znowu miałem motywację do samochodu, więc w sumie to akurat tak wyglądało. No ale nie odbiegajmy od tematu. Więc tak jak mówiłem, ten odcinek powstał, żeby po prostu Wam coś podpowiedzieć, odpowiedzieć grupowo na pytania, dlatego też bardzo cenna będzie wiedza od Was, bo ja nie jestem alfą i omegą i fajnie jak napiszecie w komentarzach swoje sytuacje, które przerabialiście na drogach, na stacjach diagnostycznych ze swoimi naprawami, czy coś naprawialiście, czy się czegoś pozbyliście, czy mieliście jakieś kontrole. W sumie no też podpowiadam na komentarze i moim zdaniem jest taki dosyć temat ciekawy, bym powiedział, na czasie, bo ta się toczy taka moim zdaniem wojna między nowymi samochodami, hybrydami, elektrykami, coś jest super, nagle coś jest zabronione, co ktoś się pod czymś podpisuje, nagle twierdzi, że o, to to jest beznadziejny pomysł. No i tak co chwilę, no nie wiem, no, przykładowo mówią, że elektryki to jest przyszłość, za chwilę Bosch się wypisuje z tego i mówi, że słuchajcie, to jest nieopłacalne. Hybrydy, no ludzie tak polecają hybrydy, że panie, będziemy oszczędzać, to jest ekologia, a za chwilę się okazuje, że naprawa hybrydy kosztuje sześćdziesiąt tysięcy, bo coś się, nie wiem, spaliło, spaliło kolejny element, spaliło akumulatory, spaliło tamto i nikt w Polsce wam tego nie może naprawić, jedziecie gdzieś, termin jest odległy, a cena jest taka, więc ja nie wiem, jaka to jest ekologia, żeby nie było, że kogoś namawiam do jakiegoś usuwania czegoś, że namawiam kogoś do przestępstwa, czy namawiam do, do czegokolwiek. Możecie sobie to sami ocenić, bo to w sumie też jest kolejny podpunkt, czyli interpretacja tego wszystkiego, po co to zostało zrobione. Moim zdaniem to oni od razu mogli zrobić tak, że będą sprawdzać tą emisję spalin, ale przewidzieli to, że będzie się to psuło i ludzie będą to usuwali, więc odczekali sobie jakiś tam czas i teraz jak już duża część osób jeździ rzeczywiście z takim usuniętym D P F-em, bo każdy wiedział, że to w Niemczech normalnie przechodzi przegląd, bo to wam każdy mechanik by powiedział, no to teraz, teraz tak naprawdę zmienili przepisy i, i no, liczyli się z tym, że ludzie będą albo sprzedawali auta i właśnie kupowali nowe i będzie na tym państwo zarąbiście zarabiać, albo będą naprawiali i też będą zarąbiście zarabiać, no bo nie oszukujmy się, z takiego D P F-a sprzedanego za trzynaście tysięcy to podejrzewam, że oni mają, nie wiem, z dziewięć tysięcy czy osiem tysięcy czystego zysku. Więc no to dla państwa, czy no bo to też jest podatek dla państwa, czy po prostu no dla samej powiedzmy grupy jakiejś, um, konkretnej marki nie wymieniam, tylko ogólnie mówię, bo to już emisje, normy jakiejś tam emisji dotyczą większej grupy samochodów, nie że tylko model, który ja naprawiam czy coś. Więc no, będą po prostu to na tym gruby hajs robić, nie? No a my zasypiemy się znowu samochodami, które były właśnie te D P F-y powycinane, to wszystko podejrzewam będzie jechało do Polski, Rosji, Ukrainy, no i Bułgarii. Ja na Ukrainę kiedyś sprzedawałem bardzo dużo samochodów po jeszcze lepszych cenach niż do Polski, nie wiem, nie wiem dlaczego, ale tak rzeczywiście było. Miałem jakiegoś tam mastera, pamiętam kiedyś kupiłem z D H L-a, z D P D, nie, z D P D to było, no. I nie mogłem go nigdzie sprzedać w Niemczech, tam nie pamiętam, ja za niego sześć tysięcy euro chciałem, nie mogłem go sprzedać, a przyjechał Ukrainiec, dał sześć i pół, jeszcze był zadowolony, bo potem podniosłem cenę. Na sam koniec filmu, moi drodzy, zachęcam Was do przedświątecznych zakupów na moim sklepie. Mamy bardzo dużo nowych wzorów koszulek, nowe metki, bardzo dużo osób to już kupuje i chwali, dlatego postanowiliśmy ten sklep bardziej rozbudować. Kod rabatowy z linkiem do sklepu znajdziecie w opisie i zachęcam też do kupowania wideorejestratorów Prido. Ja ostatnio miałem model i siedem Pro, teraz przeszedłem na i dziewięć, właśnie montuję do Audi, już się nie mogę doczekać testów, no bo trochę się nam zeszło z moim Audi, żeby je naprawić, bo czekaliśmy ciągle na jakieś części z A S O, no ale teraz będę montował kamerkę. Link też znajdziecie w opisie i kod rabatowy, tak tanio jak z moim kodem nigdzie nie znajdziecie, więc gorąco polecam. Wideorejestrator ratuje kieszeń przede wszystkim, bo mi to głównie pomogło w szarpaniu się z ubezpieczalnią odnośnie tej szyby, co przerabiałem wtedy z tym lodem, bo mi chcieli wypłacić jakieś śmieszne grosze. No i też było właśnie pytanie, czy mam to jakoś udokumentowane i ten wideorejestrator trochę uratował sprawę i jeszcze potem mnie ubezpieczalnia oskarżyła, że to nagrywałem telefonem, a ja mówię, zobaczy pani wróg, co tam jest napisane, Prido i siedem Pro, mówię, to jest wideorejestrator, no to już taka historia, możecie sobie ten odcinek zobaczyć.
E, jakby ktoś go nie widział, nie kojarzył, to na TikToka też to nagrywałem. No i powoli zbliżamy się do końca tego odcinka, bo ja tutaj gadam, gadam, gadam. Nie chcę was też zanudzić, bo w tle się nic nie dzieje. No ale chciałem, żeby duża część osób z was znalazła w tym filmie odpowiedzi na jakieś tam pytania, które mi ciągle zadajecie. A ja nie jestem też w stanie zawsze odpisywać, bo tak jak widzicie, teraz jest nawet niedziela, nawet nie paliłem w piecu, bo mówię tylko na szybko wskoczę i nagram to. Na tym kończymy ten film. Jak się komuś, słuchajcie, coś tutaj, nie wiem, mogło przydać, to zostawcie łapę w górę, możecie film udostępnić. Podzielcie się w komentarzach waszą historią, bo myślę, że dużo osób tutaj będzie czytało, będzie jakoś szukało jakiejś odpowiedzi, a ja chciałbym, żeby jak najwięcej odpowiedzi tutaj zostało znalezione, żebyście nie musieli gdzieś tam główkować. Ja się bardziej posiłkowałem na rzeczach typu moi znajomi, którzy mają warsztaty i robią przeglądy, na diagnostach z Niemczech pytałem się trzech osób. No i tak podparłem się na takiej dosyć no, twardej grupie ludzi, co no, teraz na tych nowych przepisach coś już testowali, coś już sprawdzali, coś już robili. Polecam się na przyszłość. Dziękuję za to, że się to obejrzeli. Życzę Wam od razu, korzystając z okazji, wesołych świąt w gronie rodziny i przede wszystkim każdemu zdrowia, bo ja już doszedłem do tego etapu w życiu, że jak mamy zdrowie, to mamy wszystko, a wszystko inne to jest bez znaczenia, więc moi drodzy, dziękuję za ten obejrzany materiał. Widzimy się w następnych odcineczkach. Do zobaczyska. Cześć.